Siema, z tej strony Laymon, to jest kolejny odcinek z Five Nights at Freddy's Help Wanted. Kończymy dzisiaj FNAFa 2 i zaczynamy FNAFa trójkę. Stoję w miarę daleko. Początek. Let's do it. Okej, to jest noc czwarta, ja muszę się skupić.
Hello, hello. Hey there, night four. I told you you'd get the hang of it. Okay, so just to update you, there's been somewhat of an investigation going on. We may end up having to close for a few days. I don't know. I want to emphasize, though, that it's really just a precaution. Fazbear Entertainment denies any wrongdoing. These things happen sometimes. It'll all get sorted out in a few days. Just keep an eye on things, and I'll keep you posted. Just as a side note, though, try to avoid eye contact with any of the animatronics tonight if you can. Someone may have tampered with their facial recognition systems. We're not sure. But the characters have been acting very unusual, almost aggressive toward the staff. They interact with the kids just fine, but when they encounter an adult, they just stare. Anyway, hang tight. It will all pass. Good night.
Dobra, coś czuję, że to może być trochę bardziej przesrane, aczkolwiek jest jeszcze noc piąta, więc może nie będzie tak źle. Dźwięk Music Boxa, bangla. Ja staram się przeżyć. Jest pierwsza. Staram się patrzeć, czy ktoś nie idzie. Idzie Freddy. Co mi się nie podoba do końca. Hej. Nie ma go już. Okej, teraz obserwuję. Ręka w pogotowiu. Będzie dobrze. Musi być dobrze. Dobra. Hej. Rękę trzymam w pogotowiu. Może wyglądam jak upośledzeniec, ale wolę być bezpieczny. Nie chcę też tego przechodzić 1000 razy. Miejcie tego świadomość. Dobra. Nie wiem, co się stało. Zdejmij to. Foxy. Poszedł sobie. Okej. Czuję się pewniej, kiedy nic po mnie nie idzie. Tyle powiem. Czy tu jest tylko Toy Freddy z tych... Hej, mordeczko.
Czy tu jest tylko Toy Freddy z tych animatronów, które właściwie wbijają do biura? Bo na razie na to wygląda. Hej. Nara. Dobra, nikogo nie ma. Ładujemy dalej. To może nie być takie trudne? Może. Ale wiecie, nigdy nic nie wiadomo. Dobra. Przyjdzie pewnie jeszcze raz. Jak przyszedł o drugiej, to pewnie będzie jeszcze o czwartej. No właśnie, będzie o czwartej pewnie. O, akurat wybiła czwarta. Idzie Fazdonger. Hej. Chica. Nie, wy nie macie animacji. Mangle ma fajną. Czekajcie, miałem... Dobra, ręka w pogotowiu miała być. Halo, świeć. Obserwuję. Co? A, Foxy tam był. Nie wiem, czy jest, czy go nie ma. Hej. Mangle. A, Freddy też poszedł, miał zaatakować. Toy Freddy w sensie. Okej, to jest OP, ale odbiera element RNG z FNAFa dwójki, co mi się podoba całkiem. Bo we FNAFie dwójce, jak była kolejka animatronów, przychodziły wszystkie po kolei i naładowanie pozytywki było bólem w życiu. Ty jeszcze nie masz animacji, szkoda. Jakby wszyscy mieli, byłoby zarąbiście. No ale no, nie można mieć w życiu wszystkiego. Nawet się w miarę szybko rozgadałem. Nie było żadnych awkward silence momentów, jak na razie. Chyba. Bo jestem godem. Albo po prostu już nabrałem doświadczenia. Kontrolery chyba trochę z opóźnieniem reagują, albo to animacje w grze. Nagroda, jak dostanę znowu jumpscare, to będę zły. O. O, jakieś osiągnięcie zdobyłem. <laughs> Zjadłem... A, nie sprawdziłem nawet, co to jest. Żeby brać te nagrody z Price Counter, to się chyba nazywa.
Congratulations! It is more than a festive holiday-themed Add-on, which has absolutely no hidden intent or purpose.
<laughs> Masz. Odbiło się od niego właściwie.
So have fun.
Tu się nie mogę poruszać w ten sposób. Okej, zaraz, ja mogę wysokość ustawiać w ten sposób. Dobra, to zmienia postać rzeczy. Próbowałem się poruszyć gałką, tak jak się porusza w niektórych grach na VR. Dobra, FNAF 2 skończony. FNAF 3. To może być dobre, tego jestem ciekaw. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tylko w każdym poziomie muszę się podwyższać, ale to nic. To fajnie, że jest taka opcja. Bo wolę mimo wszystko mieć w dole bardziej wszystko. O nie, ponownie.
Hey, hey, glad you came back for another night. I promise it'll be a lot more interesting this time. We found some great new relics over the weekend, and we're out tracking down a new lead right now. So let me just update you real quick, then you can get to work. Like, the attraction opens in like a week, so we have to make sure everything works and nothing catches on fire. When the place opens, people will come in at the opposite end of the building and work their way towards you, past you, and out the exit.
To tłumaczenie jest troszeczkę obrzydliwe, ale to nic.
Yeah, you've officially become part of the attraction. You'll be starring as a security guard. So not only will you be monitoring the people on the camera as they pass through, you know, to make sure no one steals anything or fakes out in the corner, but you'll also be a part of the show.
Mogę to zebrać. Dobra, zbieram. Za wszelką cenę. Nie było go w pierwszej nocy chyba, z tego co pamiętam.
It'll make it feel really authentic, I think. Now let me tell you about what's new. We found another set of drawings, always nice, and a foxy head, which we think could be authentic. Then again, it might just be another crappy cosplay. And we found a desk fan, very old school, metal though. Watch the fingers. <laughs> Right now the place is basically just, you know, flashing lights and spooky props. I honestly thought we'd have more by now. If we don't have something really cool by next week, then we may have to suit you up in a furry <laughs> suit and make you walk around saying, boo. <laughs> But, you know, like I said, we're trying to track down a good lead right now. Some guy who helped design one of the buildings said there was like an extra room that got boarded up or something like that.
To jest burza na zewnątrz, czy... O, błąd wideo.
So we're going to take a peek and see what we can find. For now, just get comfortable with the new setup. You can check the security cameras over to your right with the click of that blue button. You can toggle between the hall cams and the vent cams. Then over to your far left, you can flip up your maintenance panel.
Tu mogę świecić, ale po co?
You know, use this to reboot any systems that may go offline. <laughs> In trying to make the place feel vintage, we may have overdone it a bit. <laughs> Some of this equipment is barely functional. Yeah, I wasn't joking about the fire. That's a real risk. The most important thing, you want to For is the ventilation. Look, this place will give you the spooks, man, and if you let that ventilation <laughs> go offline, then you'll start seeing some crazy stuff, man.
Co? A, wentylacja wysiada.
Keep that air flowing.
Nie mogę trafić.
Okay, keep an eye on things, and we'll try to have something new for you tomorrow night.
Resetuj mi wentylację. Czemu went się psuje? Dobra. Weź się, nie róbcie mi ciemności przed oczami. Jest czwarta. Chyba Springtrapa nie ma w pierwszej nocy we FNAFie 3, jestem prawie pewny. To mogę wyłączyć? Nie. Bo tu jeszcze gdzieś coiny muszą być. We FNAFie 1 zdobyłem ich całkiem sporo. Dobra, ten ambient właściwie może być mylący. We FNAFie 1 zdobyłem tego sporo, w dwójce znalazłem jednego coina, a tu nic nie znalazłem na razie, ale może też muszą być jakieś warunki spełnione, żeby pojawiły się te coiny. Błąd wideo. Dobra, to klikanie jest trochę dziwne, ale to nic. Dobra, to może być szybszy odcinek. To nie jest wcale takie trudne. Dobra, L Chips, Bold and Spicy Tortilla Style Tortilla Chips. Dziękuję za przekąskę w trakcie pracy. Dobra, noc druga, bo chciałbym jeszcze zobaczyć Springtrapa, nie?
Congratulations! It appears you have been granted access to a
Chrzan się, człowieku. Już mnie to trochę denerwuje, nie będę kłamał. Weźmy podwyż. Teraz tak, on się pojawia na dziesiątce bodajże.
Hey man, okay, I have some awesome news for you.
Albo na dziewiątce.
First of all, we found some vintage audio training cassettes. Dude, these are like prehistoric. I think they were like training tapes for like other employees or something like that. So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attraction. Dude, that makes this feel legit, man. But I have an even better surprise for you. <laughs> And you're not gonna believe this. We found one. A real one.
Okej, przywołałem go, jest tu, nie wiem gdzie był.
Gotta go, man.
Ale zamknąłem tu wenta, czyli może pójść co najwyżej na dziewiątkę, a tym wentem tu nie przyjdzie.
Well, look, it's in there somewhere. I'm sure you'll see it. Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found. Talk to you later, man.
Chyba.
Hello? Hello, hello. Welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza. These tapes will provide you with much-needed information on how to handle slash climb into slash climb out of mascot costumes.
O nie, tu będą fantomy, zapomniałem. Ja nie wiem, jak się przed nimi bronić. Pojęcia nie mam. O, super.
Right now we have two specially designed suits that double as both animatronic and suit.
Halo? Siedź tam.
So please pay close attention while learning how to operate these, as accidents slash injuries slash deaths slash irreparable and grotesque maimings can occur.
Czy ty siedzisz tutaj? Nie. Wróciłeś. Super.
First, we'll discuss how to operate the mascots when they are in animatronic form.
Wentylacja się zepsuła. Mam nadzieję, że wenty się nie otwierają, jak się wentylacja psuje.
For ease of operation, the animatronics are set to turn and walk toward sound cues.
Wracaj.
This is an And hands-free approach, making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment slash crowd pleasing value.
Foxy, od niego trzeba się odwrócić. Troszeczkę się zesrałem, nie będę kłamał. Gdzie on jest? Wracaj na dziesiątkę.
To change the animatronic to suit mode, insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer.
Typie. Nie zepsuło się nic, to nie.
Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts around the sides of the suit, providing room to climb inside.
Dobra, możesz i być na dziewiątce. Okej, on wraca. Ta, a go tu widać.
Please make sure the spring locks are fastened tight to ensure the animatronic devices remain fixed.
Dziesiątka to jest to, czyli okej. To jest ciekawe.
We will cover this in more detail in tomorrow's session.
To jest mega...
Remember to smile.
Przestań.
You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
On zniknie kiedyś, czy nie? Bo się kiedyś na pewno będę musiał odwrócić. Fantomy, z tego co pamiętam, tylko mi... On tam stoi? Ta. Fantomy psują mi rzeczy. Wracaj. O, błąd dźwięku. Nie patrzę. A on wszedł do wenta. Słyszę go nawet. Zamknięty. Jest zamknięty. Definitywnie. Przełącz kamerę. Jak przyjdzie do mnie od razu, to się zesram. O, super. Okej, zniknął. System kamer. Błąd. No, jest widać, że jest zamknięty, więc nie powinno być... A, wentylację zresetowałem, super. Może być, później się zepsuje. Okej, zawrócił się. Wszedł do wentów chyba, znowu. Bo na dziewiątce jest. Jest na dziewiątce, trzymamy go na dziesiątce. Teoretycznie powinienem go trzymać na dziewiątce i zablokować chyba ten went na dwunastce, ale to jest taka bardziej zaawansowana taktyka, która może przyda się później. Dobrze, że wszystko cały czas się nie psuje. Wracaj tu. On reaguje z opóźnieniem, czy... Chyba z opóźnieniem. Okej, zawrócił się. Ale wygląda naprawdę ładnie, to muszę przyznać. Dobra, która jest godzina? Czwarta. Muszę uważać na te fantomy i pamiętać o nich. Bo którym tu się robi pięści? Triggerami, dobra. No bo, <laughs> jakby to powiedzieć, w niektórych grach robi się tymi przyciskami, które są pod palcem środkowym. Come back, little Springtrap. Chciałem coś powiedzieć, ale mógłbym zostać za to skancelowany. Dobra, chyba jest okej, chyba. Na razie to jest druga noc z 5, które są w grze dostępne, więc... Okej, dobra, zawrócił się.
Zjumpscare'ował mnie na razie tylko Balloon Boy, od Springtrapa nie umarłem. Ale to jest całkiem fajne, proste i przyjemne. Ta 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 ta. Nie wiem. Mogę to kliknąć? Mogę. Jak nie widzę. Chyba jak się psu... O, ty, coin, coin. Kurde no. Widziałem tam coina. Muszę o nim pamiętać następnym razem. W sumie będę niedługo nagrywał następny odcinek, więc nie powinno być z tym problemu. To nie był jumpscare. Lemon Chica Bar, czyli to w zasadzie są... Dobra, jako że skończyłeś już gadać głupoty, będę pamiętał o tym coinie, ponieważ będę dosłownie za chwilę nagrywał następny odcinek. Czyli co, następny odcinek będą dwie nocy z FNAFa trójki. No i minigierka z Plushtrapem, moja ulubiona rzecz w tej grze. Aha. Ach, to będzie przerąbane. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Czekajcie. Trzymajcie się do następnego. Na razie.